Sümeyye Yilmaz przez długi czas żyła w ciągłym strachu, czekała na jakiś znak od zaginionego męża Mustafy. Mężczyzna 8 miesięcy temu zniknął bez słowa. W końcu się odnalazł w jednym z aresztów śledczych w Ankarze. Yilmaz mogła na chwilę odwiedzić męża.
Şu an eşim çok zayıflamış, yani aşırı şekilde zayıflamış, 20-25 kilo zayıflamış.
Bardzo schudł, co najmniej 20 kilo. Jego twarz była blada, a ręce zimne jak lód.
Beti benzi soluktu, cildi buz gibiydi.
Podejrzewam, że bardzo słabo go odżywiali i przetrzymywali przez długi czas w ciemnym pomieszczeniu, bez dostępu do światła dziennego.
Bunların da yeterli beslenememeden, karanlık bir ortamda gün ışığı almaksızın uzun süre kalmasından.
Ankara, stolica Turcji, 19 lutego 2019 roku. Jak co dnia rano Mustafa Yilmaz żegna się z żoną i wychodzi do swoich zajęć. Tego dnia fizjoterapeuta zniknął bez śladu.
Szedł chodnikiem w kierunku przystanku autobusowego, ale zanim tam dotarł, został zaatakowany przez dwóch mężczyzn.
Onlara eşlik ediyor.
Założyli mu na głowę czarny worek.
Sonrasında da başına torba geçiriyor ve zorla köşede beklediğini düşündüğüm siyah bir transportera eşim bindiriliyor ve
Podejrzewam, że został wciągnięty do czarnej furgonetki czekającej na rogu.
Porwanie zarejestrowała kamera monitoringu pobliskiego sklepu. Dla zrozpaczonej żony póki co to jedyna wskazówka. Przez wiele miesięcy próbowała dowiedzieć się czegokolwiek od policji i władz, ale bez skutku. Nikt nic nie wie. Dziwnym zbiegiem okoliczności, kilka miesięcy przed zniknięciem mężczyzna został zatrzymany i trafił do aresztu śledczego. Postawiono mu wówczas zarzut przynależności do ruchu Gulen. Tym razem jednak sprawa jest bardzo tajemnicza. W Ankarze w parlamencie kobieta otrzymuje w końcu pomoc. Sprawą zajął się opozycjonista Ömer Gergerlioğlu. Jego analizy dowodzą, że porwanie męża Yilmaz nie jest odosobnionym przypadkiem. Polityk ciągle dostaje doniesienia o podobnych uprowadzeniach. To już prawie 30 osób. Ale na konferencję prasową posła przybywają tylko nieliczni dziennikarze. W Turcji to temat niewygodny politycznie. Porwani są prawdopodobnie zwolennikami religijnego ruchu Gulen, który ma być odpowiedzialny za nieudaną próbę zamachu stanu sprzed 3 lat. Także ten mężczyzna, lewicowy związkowiec, przyznaje, że we wrześniu sam ledwo uniknął porwania. Swoją historię nagrał na wideo i opublikował zdjęcie czarnego transportera. Dziś żyje w ciągłym strachu, boi się rozmawiać z dziennikarzami. Strach przed szykanami nie jest bezpodstawny. Kiedy Ömer Gergerlioğlu z żoną i innymi krewnymi demonstruje na ulicy, by zwrócić uwagę na los tych, którzy zostali uprowadzeni, szybko interweniuje policja. Opinia publiczna nie powinna o tym wiedzieć. Poprosiliśmy władze tureckie o komentarz w tej sprawie, ale wniosek o wydanie oświadczenia, który skierowaliśmy do tureckiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych za pośrednictwem ambasady w Berlinie, pozostaje bez odpowiedzi. Nawet międzynarodowe organizacje zajmujące się prawami człowieka nie otrzymują od Ankary żadnych informacji na temat porwań. Mogą tylko przypuszczać, dlaczego rząd turecki ucieka się do tak bezwzględnych rozwiązań.
A kind of rational reason for doing this, which isn't based on a desire to either frighten the rest of the population or to extract information from those men or make those men confess to crimes which perhaps
Nie jest łatwo znaleźć wytłumaczenie dla takich działań, chyba że przyjmiesz założenie, że osoby odpowiedzialne próbują zastraszyć społeczeństwo i wymuszają zeznania od porwanych ludzi, żeby przyznawali się do czynów, których nie popełnili.
Ponieważ krewni niestrudzenie domagają się wyjaśnień, niektórzy z porwanych mają odwagę opowiedzieć o swoich przeżyciach. W liście do parlamentarzysty Gergerlioğlu jedna z ofiar opisuje, jak była torturowana w tajnym ośrodku przesłuchań prowadzonym prawdopodobnie przez tureckie służby specjalne.
Yap, ölmediğin sürece işkence yaparız.
Jeśli się nie przyznasz, powiedzieli do mnie, to będziemy cię torturować.
Ölürsen de gömeriz. Faili meçhul olursun.
Jeśli umrzesz, pogrzebiemy cię i upozorujemy naturalną śmierć.
Kabul etmediğin takdirde kıçından ve ağzından ilaç veririz. İğne yaparız. Otopsi sonucunda bile belli olmaz. Kalp krizi yazar geçerler. Hep aynı şeyleri anlatıyorlardı.
Wszystkie ofiary mówią to samo. Zostały uprowadzone czarną furgonetką.
Kaçırıldık, bir siyah transportera bindirildik, bir merkeze götürüldük.
Z zawiązanymi oczami przewieziono je do budynku z licznymi celami, w których siedzieli już inni ludzie.
O merkezde farklı koğuşlarda farklı kaçırılanlar vardı.
Potem były torturowane. Ich oprawcy chcieli usłyszeć nazwiska.
Anlıyorduk, gözlerimiz bağlıydı ama farklı koğuşlarda farklı kişiler vardı ve işkence yapılıyordu.
Simei Yilmaz jest pewna, że jej mąż też był torturowany w takim miejscu. Oskarżono go ponadto o przynależność do organizacji zbrojnej i odmówiono dostępu do wybranego przez siebie prawnika. Kobieta razem z teściami szuka pomocy w tureckim Stowarzyszeniu Praw Człowieka, ale nawet tu policja radzi jej, by trzymała buzię na kłódkę i nie pogarszała sytuacji, ale ona nie chce milczeć.
Ve kansızlıktan olduğunu düşünüyorum. Fiziki ve psikolojik anlamda çok ciddi süreçten geçirildiğini düşünüyorum eşimin.
Jego stan fizyczny i psychiczny wskazywał na to, że miał za sobą ciężki okres. Podejrzewam, że przesłuchania bardzo wycieńczyły mojego męża.
En sonunda artık eşim pes etti ve dediklerini kabul etmek durumunda kaldı.
Po torturach dali mu czas na odpoczynek, po czym natychmiast zabrali go na posterunek.
Sonra iyileştirildikten sonra.
Niektórzy z porwanych wracają do rodzin, ale strach o ich życie nie ustaje.